Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeszcze dwa małe, krótkie ogłoszenia. Oczywiście jutro wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, dzień zaduszny, też będzie msza święta trydencka o tej samej godzinie o 18:15. I także jeszcze jedno przypomnienie. Bardzo serdecznie zachęcam do zabrania sobie książeczki o rodzicach świętego Ojca Pio, których proces beatyfikacyjny się toczy. Te książeczki, one są nakładem sióstr rodziny Niepokalanego Serca Maryi i świętego Franciszka. Także siostrom zależy na tym, żeby te książeczki się rozeszły, a jeżeli ktoś chce i może złożyć ofiarę, to proszę bardzo. Także śmiało można zabrać, a później przy okazji może kiedyś, jak siostry tutaj nas odwiedzą, to można im albo złożyć ofiarę, albo po prostu obdarzyć ich modlitwą, bo tego też bardzo potrzebują. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Spośród wielu zarzutów, jakie kieruje się pod adresem świętego Jana Pawła II, naszego patrona, jest też taki zarzut, że naprodukował bardzo dużo świętych. No bo rzeczywiście, jak tak popatrzymy na jego pontyfikat, to było mnóstwo kanonizacji, beatyfikacji. Natomiast w Apokalipsie czytamy o tych opieczętowanych, których jest konkretna liczba, 144 tysiące, ale oczywiście to jest symboliczna liczba. Tam jest liczba 12 pomnożona przez 12, to jest symbol pełności, mnogości. Jakby tego jeszcze było mało, to oprócz tych opieczętowanych w tej wizji świętego Jana Apostoła w Apokalipsie, wizji nieba, jest też rzesza wielka, tłum wielki, którego nikt nie jest w stanie zliczyć. I te osoby to są właśnie święci w niebie. I święty Jan Paweł II, ale przede wszystkim właśnie Słowo Boże dobitnie pokazuje nam, że po prostu świętość to nie jest wybraństwo. Świętość to jest normalne powołanie każdego chrześcijanina. Każdy z nas ma być świętym. Oczywiście nie każdy będzie kanonizowanym, ale każdy ma żyć święcie. Kościół jednych kanonizuje, stawia za wzór, są procesy beatyfikacyjne, kanonizacyjne, ale znakomita większość świętych jest bezimienna. Oni tam są w niebie, nie potrzebują potwierdzenia przez Kościół, że tam są. Ważne, że Pan Bóg ich uznał godnymi zbawienia wiecznego.
Jeden zakon kontemplacyjny nawet ma w swoich regułach, żeby nie znakować grobów zakonników, ani żeby nie pozostawiać po sobie jakichś pism, notatek. Ci zakonnicy mają żyć święcie, oni mają być takimi świętymi na wyłączność dla Pana Boga, aby nawet nie przyszło na myśl nikomu, żeby toczyć proces beatyfikacyjny. I w sumie nasze życie powinno też tak wyglądać. Jak osiągnąć świętość? Świętość to nie jest taki sukces jakby zawodowy, sukces jakby w jakiejś korporacji. Niestety my jako dzieci tego świata, jako dzieci Boże, ale zanurzeni w tym świecie, bo w tym świecie musimy żyć. Wiele takich różnych sposobów myślenia, mentalności tego świata przechodzi nawet na sferę religijną. Nam się wydaje, że świętość to jest osiągnięcie jakiegoś sukcesu. To jest dopięcie swoich jakichś planów, swoich jakichś ambicji. Zupełnie tą wizję niszczy Ewangelia dzisiejsza o 8 błogosławieństwach. I ta Ewangelia jest bardzo starożytna na tym święcie, bo czytamy ją i w nadzwyczajnej formie rytu rzymskiego, ale też i we mszy świętej posoborowej Pawła VI, co dobitnie pokazuje, że przepis na świętość to jest żyć według 8 błogosławieństw Chrystusa. To jest niesamowite, że akurat tą Ewangelię Kościół od zarania tego święta wybrał, żeby ją dzisiaj czytać i rozważać. I teraz po kolei, jakie są te błogosławieństwa, co one znaczą? Kto to jest ubogi w duchu? My wiemy, co to znaczy człowiek ubogi. To jest ktoś, kto nie ma pieniędzy, nie ma środków do życia, jest biedny. Ale co to znaczy być ubogim w duchu? Czy chodzi o ubóstwo duchowe, czyli ktoś, kto prowadzi ubogie, byle jakie, skromne życie duchowe? Właśnie okazuje się, że nie. To jest pewien taki paradoks. Przychodzi nam na myśl psalm: nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta moje siły, lecz uspokoiłem moją duszę. Jak dziecko na rękach swej matki, tak dusza moja w Twoich ramionach, mój Boże. Ubóstwo duchowe polega na wyzuciu się swoich własnych ambicji i wizji, na uspokojeniu swojej duszy i na bezgranicznym zaufaniu Panu Bogu. Dalej Chrystus mówi: błogosławieni cisi. Kim są cisi? Cisi są takimi jak Pan Jezus, a o nim Słowo Boże mówi: nie złamał trzciny nadłamanej, ani nie zgasił knotka o nikłym płomyku.
Ten niesamowity styl Chrystusa, który potrafił milczeć wtedy, kiedy należało milczeć, ale mówił wtedy, kiedy trzeba było mówić. Cisi to nie są tylko ci, którzy nigdy się nie odzywają, ale wtedy, kiedy dobrze się nie odzywają. Dalej Chrystus mówi: błogosławieni, którzy płaczą. Dzieje się w świecie dużo zła. Rozwinięte media pozwalają nam naprawdę do wielu drobnych szczegółów dotrzeć tego, co się chociażby dzieje w strefie Gazy, w Izraelu i wielu innych miejscach. I nie tylko to, ale można wiele rzeczy dowiadywać się też o kryzysie wiary, o kryzysie Kościoła. I teraz Chrystus chce, abyśmy na tym budowali to błogosławieństwo, czyli płakali, bo przecież to jest coś innego niż oburzać się. Chrystus nie powiedział błogosławieni, którzy się oburzają, ale błogosławieni ci, którzy płaczą. Czy ja potrafię zapłakać nad losem Kościoła? Czy ja potrafię zapłakać nad stanem wiary? Czy ja potrafię zapłakać nad naszą ojczyzną? To jest dar łez od Pana Boga. My często mylimy to z oburzeniem, tak? Potrafimy się strasznie oburzać, krytykować, pokazywać palcem, kto jest winny, co jest winne. Natomiast Chrystus mówi: błogosławieni, którzy płaczą. Wiecie, jest taki moment w życiu duchowym, kiedy człowiek jest bezsilny i wie, że tylko w Bogu jest szansa, tylko w Bogu jest nadzieja. I wtedy nasze oczy wyciskają czyste łzy, takiej bezradności, ale i miłości i nadziei w Bogu. Że już nawet samo gadanie już nic nie da. Tylko nadzieja w Bogu. Błogosławieni, którzy płaczą, mówi Chrystus. Dalej, błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości. I może tu na myśl przyjść taka sprawiedliwość czyniona na innych. Taki sędzia Izraela, który wie, jak zaprowadzić sprawiedliwość, łaknie i pragnie sprawiedliwości, wszystkich by ustawiał, uważa, że wie, jak jest sprawiedliwie. Ale to błogosławieństwo przede wszystkim odnosi się do takiego człowieka, który łaknie sprawiedliwości, łaknie i pragnie sprawiedliwości dla siebie, bardziej na sobie. To jest człowiek, który jest świadomy swoich grzechów i pragnie Bożej sprawiedliwości, pragnie nawet pokutować za swoje grzechy. Chodzi o taką sprawiedliwość. Nie czynioną na innych, ale przede wszystkim na sobie. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Dalej, błogosławieni miłosierni. Miłosierni to ci, którzy wybaczają. Potrafią wybaczyć tak, jak Pan Bóg wybacza. Potrafią być miłosierni, jak miłosierny jest Pan Bóg. Błogosławieni czystego serca. To nawet nie chodzi wprost o to, że mamy być czyści, ale o czyste serce. Pan Bóg to nas wzywa do czystych intencji. Wiecie, kochani, my jako katolicy naprawdę my robimy bardzo dużo dobrych rzeczy. No popatrzcie szczerze, no. Przyjechaliście chociażby dzisiaj tu na mszę świętą, wiele kilometrów nadrabiając. Komu by się chciało, nie? Jak niekiedy Kościół jest pod nosem. Przyjechaliście tutaj, może poświęcając spokojny wieczór przy telewizorku. Poświęciliście ten czas. Robimy bardzo dużo dobrych rzeczy. Dużo się modlimy. Potrafimy nawet kogoś upomnieć, komuś radzić dobrze, zachęcić kogoś do kościoła, do modlitwy, do gorliwości. Ale pytanie, czy zawsze mamy wtedy czyste serce? Czy zawsze wtedy mamy czystą intencję? Czy może bardziej chcemy kogoś przekabacić po prostu na swoją stronę? Czy bardziej chcemy, żeby inni myśleli podobnie jak my? Czy bardziej chodzi o to, że mamy czystą intencję, czyste serce, że kochamy kogoś i z miłości do niego chcemy kierować go ku Panu Bogu? Naprawdę czynimy bardzo dużo dobrych uczynków, ale jakie kierują nami intencje? I tu musimy to często rozważać. Dalej, błogosławieni pokój czyniący, albo w tłumaczeniu z Biblii Tysiąclecia wprowadzający pokój. To ci, którzy nie tylko są rozjemcami pomiędzy dwoma zwaśnionymi stronami. To jest taka pozycja bardzo uprzywilejowana. My wtedy możemy uchodzić za tych sprawiedliwych, tak, którzy godzą te dwie pokłócone strony. Ale pomyśl, kiedy ty masz wprowadzić pokój, kiedy ty jesteś w stanie wojny z kimś. Gdy jesteś z kimś pokłócony, pokłócona. I to wtedy odnosi się szczególnie do ciebie to słowo błogosławieństwa. Błogosławieni pokój czyniący. Czy ja potrafię pierwszy wyciągnąć rękę do zgody? Czy ja potrafię mimo często bardzo bolesnego odrzucenia, bardzo niekiedy takich trudnych rzeczy, które się słyszy na swój temat, czy ja potrafię dążyć do pokoju, być ponad tym wszystkim? No i ósme, ostatnie błogosławieństwo. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie. I to jest takie błogosławieństwo bardzo podchwytliwe, bo my bardzo lubimy się ustawiać w pozycji prześladowanego.
I to jest taka po prostu natura ludzka. To jest skutek grzechu pierworodnego. Lepiej zawsze myśleć o sobie w kategorii pokrzywdzonego, w kategorii prześladowanego. Ale Chrystus mówi: błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. A my często cierpimy prześladowanie ze względu na niesprawiedliwość. To, że na przykład ktoś nas krytykuje, bo zrobiliśmy coś źle, to nie jest cierpienie z prześladowania dla sprawiedliwości. To, że popełniliśmy jakiś błąd, popełniliśmy grzech i ktoś ma do nas o to pretensje, to nie jest cierpienie prześladowania dla sprawiedliwości. I teraz zadajmy sobie takie pytanie, wszyscy jak tu jesteśmy. Gdy myślę o sobie i o moim przyszłym sądzie szczegółowym, kiedy zejdę z tego świata, stanę przed Bogiem i będę musiał zdać sprawę z mojego życia. To na dzień dzisiejszy, co tak naprawdę, może inaczej, czy to, co najbardziej niepokoi moje sumienie, jest w tych 8 błogosławieństwach? Amen.